Bo, kochany, takie spotkanie to czasem 1-1, a czasem nawet 4-3. Ale wynik to nie wszystko. Na stadionie liczy się coś jeszcze. To, co widzisz na twarzy ziomka obok i na barkach typa przed tobą. Twoi ludzie się liczą. Ich ludzie zresztą też. Liczy się zaprawa, przeprawa i oprawa. To też sztuka. Nie liczy się za to czas.
Ale mamy mecz zaraz, ludzie!
No chyba, że mamy go za mało. Ale nawet po ostatnim gwizdku spotkanie trwa. Bo tutaj nie liczą się tylko gole, ale wspólne chwile. Spotkajmy się na twoim stadionie.